Jest interes do zrobienia. Zamiast wchodzić na giełdę czy inwestować w nieruchomości, inwestor myślący perspektywicznie wchodzi teraz w tradycyjne żarówki. Znaczy ostrożnie wchodzi, żeby nie stłuc. Od wczoraj obowiązuje zakaz sprzedaży tradycyjnych żarówek 100-watowych na terenie Unii Europejskiej, a do 2012 mają zniknąć wszystkie żarówki o mocy przekraczającej 25 watów. Z powodów ekologicznych, bo za dużo wydzielały i grzały. Świeć panie nad starymi żarówkami. Teraz zamiast żarówek będą inne światłodajki, takie naszpikowane rtęcią świetlówki, halogeny, ksenony, kompakty, kinkiety. No i te nowe światłodajki są podobno oszczędniejsze, ale za to droższe. Teoretycznie dłużej świecą, ale to nieprawda. Używałem takiej żarówki w kuchni, ona świeciła mniej więcej tyle, ile trwała kariera piosenkarska Kai Paschalskiej, czyli tak o parę minut za długo. A światło to było takie, jakby trup w pomieszczeniu leżał. Znaczy w kuchni panowała taka atmosfera prosektorium. Znaczy krojąc pieczoną kurę miało się wrażenie, że robi się sekcję zwłok pogorzelca. I te nowe wynalazki się nie przyjmą, dlatego. Ludzie będą chcieli używać tradycyjnych, tanich, dających ciepłe światło żarówek. Dlatego warto teraz skupować żarówki, póki są tanie, zrobić spory zapas i jak już znikną ze sklepów, sprzedawać zyskiem. Co prawda cena takich żarówek będzie wtedy wyższa niż tych nowych światłodajek, ale bogaci szpanerzy będą kupować. Dla prestiżu, żeby przygasić gawieć. Ale jest też do zrobienia interes żarówkowy na osobach mniej zamożnych. Trzeba otworzyć punkt naprawy żarówek. Kiedyś taki pomysł rzuciłem w żartach, teraz rzucam poważnie. Trzeba ratować dobre, stare żarówki, bo jak wejdą te nowe światłodajki, to takich miłych, tradycyjnych, ciepłych żarówek jak teraz używamy, to przyjdzie ze świecą szukać.